Siemka, z tej strony Lulo i witam was już w kolejnym odcinku Zagrajmy w HeroZero. Tak, bardzo dawno nie było odcinka, ale postanowiłem, że go zrobię. Już się zabieram zrobić ten odcinek z jakiś miesiąc. No to tak, staty, wiem, słabe, takie coś, ale się dużo poprawiły, ponieważ nazbierałem piętnaście milionów, co nie, piętnaście K K i wydałem wszystko w staty. Teraz znowu zbieram piętnaście, żeby znowu wydać, bo naprawdę, mówię wam, to się opłaca. Mm. Tutaj taki sam, ale to nic nie zmienia. Może zaatakujmy sobie kogoś. Aha, bo ym, pamiętacie, ile w tamtym odcinku było honoru? Jakieś osiemdziesiąt coś tysięcy, patrzcie ile teraz jest. Tylko mogłoby być już jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy albo coś, no ale ja codziennie tracę po tysiąc honoru, bo mnie tak atakują. A najgorsi, najgorsze pedały to zaraz wam powiem kto. To jest Karmas, yy, Elman i jeszcze często mnie atakuje Turbo Demoman. To są największe głąby. Atakują dużo niższe levele. Popatrzcie, popatrzcie, widzicie ile przegranych? Lol, ktoś usunął konto. Hm. Patrzcie, takie dobre konto usunął. Okej. Okay. Zaraz mi się skończy trening i pokażę wam moje drugie konta. No drugie i trzecie. No to tak. Teraz będziemy na P L dwa. Tak, to jest P L dwa. I tutaj mam bardzo dobre staty. Popatrzcie. Widzicie te staty? Mam nadzieję, że dobre jak na taki level. I tyle honoru na dziewięćdziesiątym pierwszym levelu. Widziałem gostka, co na czterdziestym trzecim levelu miał osiem tysięcy honoru. Ja na czterdziestym trzecim miałem coś około dwudziestu, dwudziestu pięciu. No. No to tak to wygląda. I rady dla wszystkich. Teraz powiem wam taką radę dla wszystkich. Um, no dla wszystkich po prostu grających HeroZero, nie? No to tak. Najgorszy błąd popełniany przez graczy. Mamy rzecz na minusie, tak? Jest rzecz na minusie, minus pięć. I wy ją zakładacie. Wtedy przecież tracą wam się staty.
Co z tego, że tu się wam polepszy, ale tracicie pięć umiejętności do tego. To jest bardzo głupie, dlatego ja zawsze wszystko, nieważne jaki będzie ten, zobaczcie, wszystko jest na minusie. Poszukajmy jakiegoś sklepie, to jest dobre. Nie ubiorę tego, bo to jest minus trzynaście, nie opłaca się, naprawdę. Ubierajcie wszystko na plusie, jeżeli chcecie mieć taką postać jak ja tutaj, na P L jeden. Na, znaczy na P L dwa. Na P L jeden to takie dziadostwo mi wyszło, bo nie robiłem treningów. I popatrzcie, róbcie bardzo dużo treningów, bardzo dużo. <clears throat> Ja już mam zrobionych... W ogóle leveli nie nabijajcie, bo to się nie opłaca. Levele dopiero nabijajcie, jak będziecie mieli staty jakieś dwa tysiące. I wtedy będziecie dopiero koksili. Um, czekajcie. No, yy, prawie tysiąc dwieście pięćdziesiąt, czyli taka jakby połowa już można powiedzieć. Tu jesteśmy na moim P L jeden. A tutaj mam tysiąc osiemset sześć. No i tak, y, zmieniła się drużyna. W poprzednim odcinku była Japan Team, ale wywalili mnie. Nie wiem za co. W ogóle mi nie odpisują, nie wiem. Ale mam The Lastiva, ona też jest dobra. Można niby, że jest słaba w rankingu, no, no. Nie, popatrzcie, nie tu. Um, no, widzicie, sześćdziesiąte czwarte miejsce, ale to jest spoczko drużyna. Tak, mówię wam, nie nabijajcie leveli, bo im będziecie więcej nabijać leveli, tym będziecie mieli... Przecież to jest... Patrzcie, dwieście dwunasty level i takie staty, nie wiem, oczywiście, że słabe, nie chwalę się, że coś, ale ja widziałem gostka, dwieście sześćdziesiąty drugi level, troszeczkę większy, prawie dwieście siedemdziesiąty level, wszystko na trzy tysiące. No to weźcie, proszę was. Przecież nawet jak ja mam taką głupią postać, co nie, to nawet na dwieście czterdzieści, tam dwieście czterdziestym będę miał wszystko na trzy i pół tysiąca, nie? Przecież ja robię dużo treningów, zbieram kasę i takie różne. Poczekajcie. Dobra. Yy, jestem. No i tak mówiłem, nie, nie opłaca się nabijać leveli, bardziej się opłaca. Bardziej się opłaca robić treningi i start. Patrzcie, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć nam zostało. I jeszcze trzecia postać. Ym, tak, czternasty level, P L sześć. Właśnie ten serwer niedawno wyszedł i zaczynam na nim grać. Tylko ja już bym miał top dziesiątkę. Zaraz wam pokażę tylko dlaczego nie mam. Poczekajcie, zaatakuję sobie. Ym, takiego gostka.
Dobra. Okej, pokonaliśmy go. No i takie mam. Zauważyliście. I popatrzcie, które mam miejsce w rankingu. tysiąc dwieście dwudziesty szósty. Mogłem mieć już setkę, ale popatrzcie na to. No przecież tak się nie da osiągnąć jakiejś normalnej liczby honoru. No nie da się po prostu. Patrzcie. LOL! Kiedy? czterdziesty pierwszy level mnie zaatakował i wygrałem? LOL? What? What the f-? What the fuck? Ja to muszę jeszcze raz zobaczyć. What the fuck? No dobra, teraz już mam lepsze staty. No co ja popularność. No gówno tą popularność rozwijają. My nie chcemy doświadczenia, my chcemy albo kasę, albo to. Boże, ludzie, ogarnijcie się. Misje nie są potrzebne, żeby być jakimś wykokszonym w hero. Przecież najważniejsze są treningi. A levele to przecież po co je nabijać? I potem im większy macie level, takie małe staty, to nie macie uznania, atakują was sto osiemdziesiąt, a potem się dziwicie, czemu przegrywacie. No właśnie. No, patrzcie, to nawet jest dobre, nie? Może dla was. Minus dwadzieścia pięć. Nie kupię tego, ponieważ staty będę miał do dupy. Nawet jeśli doda mi trochę tego, odejmie trochę tamtego. Nigdy nie kupujcie na minusie. Patrzcie, tutaj mnie atakuje taki Elman. dwieście czterdzieści siedem, no to wiecie, mogę przegrywać, ale... No i dobra. No to zaraz się będziemy żegnali. Mam nadzieję, że wam przemówiłem do rozsądku, że już wiecie, jak poważnie grać, żeby mieć uznanie od innych. No. To jeszcze tu te treningi zrobimy. Hmm. Dobra. I zaatakuję tego. Patrzcie, z którymi ja już levelami walczę. sto czternaście, nawet sto trzydzieste któreś. Takie staty powinniście mieć. A nie, mój kolega, dziewięćdziesiąty szósty level i zaraz wam pokażę, jakie staty.
No dobra, no to ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i na razie.